Dzień dobry, witam Państwa, uśmiecham się i kłaniam, Marta Wrońska, a dziś naszym i Państwa gościem jest Marek Mutor, dyrektor Centrum Historii Zajezdnia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Marku, już w ostatni weekend lipca, czyli zaraz, druga edycja Remembrance and Future Forum we Wrocławiu. No i będziecie Państwo rozmawiać o najważniejszych wyzwaniach i dylematach współczesności, czerpiąc z tej historii powojennej Wrocławia.
Taka jest koncepcja tego przedsięwzięcia Remembrance and Future Forum, czyli pamięć i przyszłość. To jest takie miejsce spotkania intelektualistów, liderów opinii, którzy dyskutują o tym, jak w powojennej historii Wrocławia można znaleźć jakieś inspiracje do rozwiązywania współczesnych problemów. W tym roku, korzystając trochę z przerwy w pandemii, próbujemy spotkać się fizycznie tutaj w Centrum Historii Zajezdnia w ramach kameralnych warsztatów, ale bardzo chcieliśmy zawalczyć o to, żeby to było osobiste spotkanie tutaj. Przyjadą do nas ludzie z całej Polski, także z Europy, także ze świata, bo będzie profesor Yun-Hin Lim z Korei Południowej, z Seulu. Będą młodzi liderzy zrzeszeni w Europejskim Forum Młodych Bolesława Kominka, z całej Europy ludzie tutaj przyjadą. To nie będą wielkie grupy, ale bardzo za to interesujące spotkania. Na to serdecznie zapraszam.
Jak to będzie wyglądać? Bo to wszystko od 29 do 31 lipca właśnie w Centrum Historii Zajezdnia. To będą jakieś prelekcje, to będą jakieś panele dyskusyjne, warsztaty, pewnie wszystko w jednym.
Tak, jest cały program na stronie remembranceandfuture.com. Można tam się zapoznać i trzeba się zapisywać na te wydarzenia, bo ze względów pandemicznych liczba uczestników jest ograniczona do 30 osób, ale będą to panele dyskusyjne, będą to spotkania, będą to na przykład będzie też jeden pokaz kinowy. Nie będzie tych wydarzeń bardzo dużo, bo w tym roku są ograniczenia. Robimy taką, można powiedzieć, minimalistyczną formę. Ale po doświadczeniach zeszłorocznych, które były bardzo udane, tej takiej formule online, doszliśmy do wniosku, że chcemy zawalczyć o to, żeby być fizycznie, więc są wydarzenia małe, jest ich niewiele, ale są bardzo wysmakowane i można się na nie zapisywać. Liczba miejsc jest ograniczona, natomiast można się rejestrować przez formularz na stronie remembranceandfuture.com już dzisiaj.
Co najważniejsze, wydarzenie jest bezpłatne, tak? Więc trzeba się zarejestrować, ale nic się nie płaci za wstęp, za możliwość pobycia z wami i porozmawiania. Mówił pan, że będziecie mówić na temat właśnie dylematów współczesnych z perspektywy tego, co się działo wcześniej. No tutaj Wrocław także 1963 rok, epidemia ospy, tutaj mamy też nawiązanie do obecnych czasów, więc tych tematów będzie dużo.
Tak, tytuł tej edycji brzmi Od nowa, nowe początki, od nowa, New Beginnings. Będziemy szukać w powojennej historii Wrocławia tych momentów, kiedy zaczynać wrocławianie musieli od nowa. To przede wszystkim okres tuż powojenny, lata 40., Ale także właśnie, jak pani tutaj słusznie przyznała, było tych momentów więcej. Na przykład epidemia ospy, która powódź, które jakby stwarzały taką sytuację zaczynania od nowa.
Powódź też była.
Wychodząc od tego, będziemy się przyglądać współczesnej Europie, współczesnemu światu. To jest przede wszystkim pandemia koronawirusa. Po tym trzeba będzie jakoś zaczynać od nowa, ale będziemy też bardzo mocno patrzeć na wschód Europy, na Białoruś, Ukrainę, na Kaukaz, Górski Karabach, na te wszystkie takie, nazwijmy to, obrzeża, gdzie ludzie są w tej chwili w stanie permanentnego kryzysu. Są to kryzysy międzynarodowe, także militarne gdzieniegdzie, gdzie będą musieli jakoś zaczynać od nowa i będziemy się starali jakby pochylić nad tym problemem tutaj w Centrum Historii Zajezdnia, korzystając z bogatej historii Wrocławia.
Czyli to wydarzenie jest w sumie dla każdego, kto chce trochę poszerzyć swoje horyzonty.
To wydarzenie jest dla każdego. Liczba miejsc jest ograniczona, dlatego zachęcam do tego, żeby się zapisywać. Zarejestrujemy to wydarzenie, nie będzie transmisji na żywo, ale będzie można później zobaczyć tę dyskusję jakiś czas później w internecie, ale to nie jest to samo, co osobiste spotkanie. Myślę też, że jeśli będzie taka sytuacja, że mamy spotkanie w grupie 30 osób, to naprawdę można przeprowadzić żywą, prawdziwą dyskusję.
Od 17 lipca także na Placu Solnym wystawa wyjątkowa, bo obecnie mamy rok Różewicza, Szuflada Różewicza. Co możemy tam zobaczyć?
Szuflada Różewicza to jest wystawa na Placu Solnym, która jest poświęcona temu wielkiemu wrocławianinowi, poecie. Historia szuflady jest następująca. Otóż po śmierci Tadeusza Różewicza do naszej instytucji przyszła jego wnuczka Julia i przyniosła szufladę z zawartością, taką szufladę wyciągniętą po prostu z biurka. Ta zawartość była fenomenalna. Na przykład jest tam bilet na targi książki w Lipsku, gdzie Różewicz zanotował z drugiej strony, że musiał kupić ten bilet, gdyż osoba wpuszczająca go nie poznała i nie chciała wpuścić na jego własny wieczór autorski. Wiele tego rodzaju bibelotów i pamiątek. Ta szuflada jest na co dzień w Centrum Historii Zajezdnia. A z okazji Roku Różewicza postanowiliśmy rozwinąć niejako tę opowieść do przestrzeni miejskiej. I nie tylko to, co jest w szufladzie, ale także inne pamiątki po Różewiczu, jego historia, jego opowieść, zdjęcia w tej takiej symbolicznej szufladzie wielkiej, przezroczystej na Placu Solnym są zamknięte. Myślę, że to jest ciekawa atrakcja na wieczorny spacer, bo to też podświetlone bardzo ładnie wygląda. Na przyprowadzenie gości, których mamy we Wrocławiu. Zapraszam do tego bardzo serdecznie.
Do 17 sierpnia ta wystawa ma być, do 15 sierpnia, bardzo przepraszam, ta wystawa ma być dostępna właśnie dla wrocławian i wstęp tutaj także jest bezpłatny.
Oczywiście wstęp jest bezpłatny, jak właściwie na wszystkie praktycznie nasze wydarzenia, które w tym sezonie organizujemy.
I właśnie teraz dynamicznie przejdziemy do kina plenerowego, no bo to jest gratka dla wrocławian, pokazy filmowe na świeżym powietrzu co piątek w te wakacje u Was.
Co piątek o godzinie 21, 21:30 zaczynamy seans kinowy na placu przed Centrum Historii Zajezdnia. To się cieszy dużą popularnością i ponieważ to jest plenerowe, to tutaj nie ma jakichś specjalnych ograniczeń. Zapewniamy leżaki, miłą atmosferę. Można też wcześniej zwiedzić nasze wystawy. To jest wszystko dla Państwa, myślę, ciekawa oferta. Repertuar jest, można powiedzieć, kina studyjnego. To wszystko jest na stronie zajezdnia.org dostępne. Są to takie tytuły jak Leveling czy W Labiryncie. Można powiedzieć, że dobre studyjne kino w plenerowej, fajnej atmosferze.
Pod chmurką.
Pod chmurką zapraszam.
<laughs> I te wszystkie premierowe spektakle jakby u was, tak? One co piątek o właśnie 21, 22 i tam nie trzeba się wcześniej zapisać, po prostu się przychodzi, tak?
Nie, tam nie trzeba, tam się po prostu przychodzi, a dostaje się leżak. Jeśli ktoś przyjedzie samochodem, to może też dostać częstotliwość radiową i z tej pozycji obserwować. Natomiast ponieważ jest lato, ponieważ jest ciepło, to bardzo fajnie się to ogląda na leżakach.
To bardzo miło, bardzo przyjemnie to brzmi. Centrum Historii Zajezdnia mimo wakacji bardzo aktywnie i prężnie działa. Dużo się dzieje.
Dużo się dzieje, a ja chciałem Państwa zaprosić przede wszystkim na wystawy nasze. Jest wystawa stała, ale jest też wystawa czasowa Zajezdnia strajkuje, ciągle nieobejrzana jeszcze na pewno przez wielu wrocławian. To jest wielki spektakl multimedialny z głosami znanych polskich aktorów, ze świetną animacją, ze świetną muzyką, więc na to serdecznie zapraszam. Teraz jest na to czas. Myślę, że ta taka letnia atmosfera i to, że w tej chwili warunki pandemiczne są dość przyjazne, sprawiają, że można wychodzić w takie miejsca. Proszę z tego korzystać, bo niestety słyszymy, że nadciąga czwarta fala, a wtedy znowu będziemy musieli tylko przez komputer.
No tak. Teraz obecnie na terenie Centrum Historii Zajezdnia nie ma obostrzeń dotyczących zwiedzania, przemieszczania się.
No, my oczywiście wszystko robimy zgodnie z zaleceniami sanepidu. Obowiązują u nas w środku, wewnątrz budynku maseczki, zwiedzanie wystawy czasowej Zajezdnia strajkuje jest w grupach pięcioosobowych, ale myślę, że jakby przepustowość jest na tyle duża, że daje się ten ruch rozkładać. Wejścia są o pełnych godzinach, więc warto to sobie zapamiętać. Wystawę stałą zwiedza się bardzo płynnie. Jeśli chodzi o wydarzenia, to przy każdym wydarzeniu informujemy, jaki jest limit możliwy gości. Wydarzenia plenerowe, takie jak kino plenerowe, nie mają jakichś specjalnych górnych limitów, bo to się odbywa na świeżym powietrzu.
W świeżym powietrzu.
No nie jest to impreza masowa. Natomiast to, co się dzieje wewnątrz, tak jak Remembrance and Future Forum, ma swoje ograniczenia wynikające z ilości miejsca i takie wewnętrzne, seminaryjne rzeczy to są z reguły po 30 osób, ale zawsze rejestrujemy wcześniej. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby był jakiś kłopot czy nieporozumienie, więc myślę, że jesteśmy bardzo dobrze do tego przygotowani. Dezynfekujemy wszystko regularnie, więc jest u nas i bezpiecznie, i fajnie.
Serdecznie zapraszamy teraz szczególnie w wakacje. Nie wiem, czy może ktoś z Państwa jeszcze nie był w Centrum Historii Zajezdnia, ale teraz właśnie szczególnie w tym okresie warto poznać też Wrocław po tym właśnie roku 1945, bo Wy się na tym skupiacie.
Na tym się skupiamy i nasze wystawy są bardzo atrakcyjne wizualnie i są interaktywne. Tam w wielu miejscach można zagrać z tą wystawą w jakąś grę, można coś dotknąć, można przyjrzeć się z bardzo bliska Można wsiąść na przykład na rower kolarski i wziąć udział w wyścigu pokoju, który się wyświetla.
No.
Można wejść do wagonu największego na tej wystawie eksponatu oryginalnego z lat 40., zobaczyć, w jakich warunkach podróżowali przesiedleńcy. Można podnosić szlaban, można wchodzić do sklepu i bawić się odważnikami, a gdy te odważniki aktywują coś, to no właśnie proszę sprawdzić. Więc zapraszam Państwa, można z tego korzystać i naprawdę warto.
I dużo zabawy też w tym wszystkim jest.
Dużo zabawy, a jeśli ktoś jest z małymi dziećmi, to też jesteśmy instytucją przyjazną dla rodzin z małymi dziećmi. Jest dużo miejsc, gdzie można spędzić czas, to dziecko przebrać, ale też dzieci małe, takie przedszkolne, mogą zwiedzać wystawę swoim szlakiem, zbierając pieczątki, które są na wysokości ich, powiedzmy, wzroku, wypełniając mapę, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Mhm. Dla każdego coś ciekawego, a my serdecznie także zapraszamy. Ja dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Marek Mutor, dyrektor Centrum Historii Zajezdnia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję.